Kochani, a teraz zapomnijcie o wszystkim, w co wierzyliście do tej pory, bo to wszystko to jest jeden wielki scam. Wszystko, wszystko, naprawdę wszystko, w co wierzyliście, co wiecie, co bla bla, to jest kłamstwo. To jest scam. Jezus to jest informacja, to jest message. I tylko jak się przebudzisz albo jesteś w trakcie, to zrozumiesz message, jaką on miał za zadanie przekazać, która i tak była sfałszowana przez Matrix i tylko w trakcie przebudzenia zaczniesz rozumieć tą informację, message. Bo ta informacja, o której Jezus mówił, to jest droga, która prowadzi cię do przebudzenia, do Boga, który jest w tobie, a ta droga to jest w tobie. To była informacja, która jest poprzekręcana na 1 200 000 sposobów. W Matrixie nie ma nic prawdziwego, co dla ciebie służy i co poprowadzi cię do przebudzenia. Punkt i kropka. Tu nie ma nic prawdziwego. Tu jest scam i kłamstwo. Biblia jest też poprzekręcana, nawet takie małe słowa zmieniają wszystko. Ty masz wiedzieć, że jesteś kuźwa wszystkim i masz moc, o jakiej nie śniłeś. Nie śniłeś, a jak się przebudzisz, to zrozumiesz, o czym ja mówię. A Jezus przekazał informację dla was wszystkich, która i tak jest poprzekręcana na 1 200 000 sposobów, ale przez ciało me, czyli twoje, tutaj jest droga z piekła do nieba, którą musisz przejść sam, bo nie ma nic na zewnątrz i tylko przez siebie do Boga przejdziesz drogę. A to, o czym mówił Jezus, to jest message, która jest tak jest poprzekręcana, rozumiecie? Dziećmi Bożymi jest każdy. Bóg cię stworzył, Bóg się nie myli. Stworzył wszystko perfekcyjnie. On się nie myli.
Jeżeli ty musisz zrozumieć, jak wielki ty jesteś. Ty myślisz, że jeden jest większy od drugiego? Że jeden jest lepszy od drugiego? Nie. Wszyscy mają potężną moc i musicie się do tej mocy przebudzić, bo system najbardziej się boi, żeby się ludzie nie przebudzili. Bo jak ludzie się przebudzą, to system pierdolnie w jeden dzień. Nie będzie szpitali, nie będzie sądów, nie będzie żadnych instytucji, bo one nie będą wam w ogóle do niczego potrzebne. Do niczego. Nul. Także uwierzcie mi, tam gdzie wasza energia, tam gdzie wasza uwaga, tam gdzie ty patrzysz, tam dajesz moc. Naprawdę, ja wiem, że niektórzy jak są w czarnej dupie i śpią, to nie mają jeszcze pojęcia, ale po to tutaj jesteśmy, żeby wam tołkować to bez końca, że dopiero coś istnieje, jak ty na to spojrzysz i dasz temu moc, energię. Nie ma nic poza tym, nie ma. Dlatego mówię, nie patrz na to, czego nie chcesz, nie patrz w TV, nie patrz w te gówno, bo ładujesz tym te gówno. Musisz wziąć kartkę i długopis. Musisz zacząć pisać, co ty myślisz, co masz w głowie, co ty napędzasz. Ta energia, nasza energia to jest najcenniejsze, co można mieć. To jest najcenniejsze, co ty masz. Nie ma nic cenniejszego od twojej energii. Rozumiesz? Jak wszyscy zabiorą energię z systemu, system walnie w jeden dzień, w sekundę, w sekundeczkę. Dlatego dla nich ludzie, którzy się budzą, są największym zagrożeniem dla systemu. Masz moc, naprawdę masz potężną moc. Naprawdę masz potężną moc. Jesteś kuźwa, to jest nie do opisania, jaką wy macie moc. Te umysły wasze nawet tego kuźwa nie są w stanie ogarnąć dzisiaj. Nie ma czasu, nie ma czasu, czas nie istnieje, jest tu i teraz i wszystko się dzieje tu i teraz. Wszystkie światy są tu i teraz. Nie ma nic poza tym.
Wam się to nie śniło w najpiękniejszych snach, jaką moc wy macie. Naprawdę, nie śniło wam się. Każde święta matrixowe, Sylwester, to jest tylko po to, żeby wam przypomnieć, że upływa czas, który nie istnieje. To wszystko, to, że ty się starzejesz, to ty sam się starzejesz przez ten program w głowie. Że chorujesz, to wy macie moc, o jakiej nie śniliście. O jakiej nie śniliście, a każdy, naprawdę każdy może mieć kuźwa no limit life. No fucking limit life, nie? No limit life. Żadne pieniądze, żadne Lamborghini, żadne domy, żadne ciuchy, żadne Chanel nie są warte, nie są tak wielkie jak powrót do domu, jak powrót do świadomości. Tego się kuźwa opisać nie da. Te wszystkie tutaj zabaweczki, co wam dają, to tylko i wyłącznie po to, żebyście byli zajęci, żebyście byli na tyle zajęci, żeby nie zająć się sobą i nie zająć się własnym przebudzeniem. Oni wam dadzą cyrk na kółkach, McDonaldów i wszystkiego tyle, żebyście nie mieli czasu się kuźwa obudzić. Bo jak wy się obudzicie, to system się rozwali. Mówię wam, można mieć wszystko, nie ma limitów, jesteście wieczni, nigdy nie umieracie, przechodzicie stąd, tam, sram i owam i żadne rzeczy materialne nie są większe od świadomości. Mówię wam. Mówię wam, że Bóg, źródło, jest tak potężny, że to się w głowie kuźwa nie mieści. Taka, wiecie, te takie nasze umyśliki to nawet sobie nie wyobrażają. Nie wyobrażają. Także pamiętajcie, you are everything, a w naszych ciałach jest zawarta historia tego świata, wszechświata. W naszych ciałach, żadne kurwa DNA, tylko nasze ciała, nasza, to jest energia. Tutaj jest wszystko. Wszystko jest w tobie. Wszystko jest w tobie. Buziaczki, pięknego dnia.